Dzisiaj będziemy scrollowali TikToka tak długo, dopóki nie znajdziemy filmów z kategorii, które znajdują się za nami.
Farell mem, wiralowe jedzenie, super auto, brainrot, ludzki fail, głupi gadżet, prank, słodkie pieski i film A I.
Mam nadzieję, że nie sięgniemy samego dna internetu, bo robimy to na nowym koncie. Lecimy.
Łowcy TikToków na tropie.
Tak jest.
Jakiś trend.
Czy będzie jakiś fail z tym związany? Czy nie?
Mm, wątpię. Myślę, że to jest po prostu jakiś trend. A my nie mamy kategorii trend? Serio?
Nie, nie mamy też głupi trend. Lecimy dalej.
Słodkie kotki?
Od razu za drugim filmem? Let's go!
No ale mamy tylko słodkie pieski!
Aha! Słodkie pieski. Powinno być słodkie zwierzaczki. No. O!
Jak stracić półtora miliona złotych w dwadzieścia sekund?
Sprawdźmy. Otworzył drinka i... Wow! I wpadł! A, a łódź popłynęła.
Aha, spoko.
Ludzki fail!
Ludzki fail, mamy to!
Mamy to! <laughs> Za trzecim filmem, niesamowite. Niedługo święta, wy nie możecie posłuchać tej piosenki, bo będziemy mieli copyrighta.
Ja to teraz będę śpiewała przez cały dzień.
Lecimy dalej.
O, super auto!
To naprawdę idzie szybko, jakby...
Idzie, idzie easy, ja mam wrażenie, że ten odcinek się zaraz skończy.
Jakby TikTok podsłuchiwał nas i nam podpowiadał.
On nas podsłuchuje, tak.
Naprawdę lecimy na nowym koncie. Spójrzcie, zero obserwujących, zero polubień, zero niczego. Let's go!
Dobra, próbuję.
Oho! To ja, Justyna, jak namawiałem do Tatara.
Chociaż zdrowy, nie?
<laughs>
Dobra, próbuję.
Chociaż zdrowy.
<laughs> Trochę tak. A!
O nie! Odśnieżanie kota? Tego nie było w moim bingo.
Koto odśnieżacz. Niesamowite. Jak łapie płatki fajnie. Pat taniec na lodzie!
Koty są dziwne.
Koty są super.
Patrz, patrz, patrz.
Ale mieli, ale mieli.
Kocham to.
E, dobra, nie mamy niczego takiego.
No nie mamy kotów.
Okej.
Kiedy widzisz nauczyciela, u którego nie było cię na lekcji.
O! <laughs> Było tak, tak, tak.
No, było tak było, że zawsze była cofka, nie?
Stara, mówiłam ci, że znowu uciekłam z więzienia? No, masakra.
<laughs>
Day five of eating five hundred thousand grapes because I promised my viewers.
A właśnie, on je pół miliona winogronów.
On je tyle, pięć tysięcy winogronów?
pięćset tysięcy.
Ale przecież nie można od tego umrzeć.
Kilka, przez kilka dni. E, czy jest jakiś challenge?
Nie ma challenge'u!
Nie ma challenge'u.
Co to w ogóle jest za...
O!
Znowu słodki kotek. Dlaczego słodkie kotki są faworyzowane? Chcemy słodkie pieski.
Mi się wydaje, że właściciel TikToka ma kota i się tak nazywa TikTok.
Albo papugę.
Oho! Głupia papuga udaje Messenger, po czym milczy. Ale TikTok. Jest ją!
Mega słodziak. Mam takie zdjęcie joysticka w szlafroku, tutaj wam podrzucam. Patrzcie, jaki słodziak.
To jest Perito Burrito. Mamy to, mamy to, mamy to. Tu, za mną, słodki piesek.
Eee, lecimy jak burza! O, o, o.
Dobra, to jest A I chyba. Tak, tak, to jest A I i go poniosło.
Poleciał w kosmos.
Film A I, za nami. Mega szybko idziemy.
O nie!
To jest joysticka dziewczyna?
To jest mocne.
Jo- Joysiunia?
Ona idzie na balety. Tak.
Mocna.
Twój miesiąc, twój ptoszek. No pokaż. Biedny ptoszek. Ja jestem marzec.
Miaul to jest w ogóle. To jest miaul.
Ja jestem marzec. Luty jagoda. Bagietkowy ptoszek.
Okej.
Ja jestem smutny ptoszek!
A ja? Kwiecień zły ptoszek, maj miły ptoszek, czerwiec! Złoty Fryderyk ptoszek!
Złoty Fryderyk ptoszek!
Legendarny ptoszek! Napiszcie w komentarzu, jaki wy jesteście ptoszek, tak?
<laughs>
Lipiec normalny ptoszek. Jak to lipiec?
Sierpień ptoszek w kasynie.
Ptoszek. Wrzesień kakałko ptoszek.
Kakałko ptoszek. Październik świąteczny ptoszek.
Już w październiku?
Listopad Miku ptoszek.
Miku to chyba jakaś anime postać?
Grudzień ptoszek z wiaderem. Fajne. To jest...
Październik ptoszek świąteczny już. Niebywałe. Oho! Wow.
Wow.
Wow, wow, wow. Mamy jakiś super relaksacyjny, satysfakcjonujący?
Nie, niestety.
Nie. Ale mocne.
Nauczycielka nagrywa TikToki z uczniami.
<laughs> Fajne.
Banana time!
Czy to jest jakiś... Nie, nie ma.
Wstajemy, już czwarta. Ojej, ile ty wody pijesz. Od dzisiaj masz ksywę wodnik. Wodnik, wstawaj, wodnik,
Głupi gadżet.
Głupi gadżet?
wstawaj. A!
Od dzisiaj masz ksywę wodnik.
Głupi gadżet, faktycznie wodnik mocny.
Ile ty wody pijesz? Od dzisiaj masz ksywę wodnik.
Please no hate.
Samolot robi z puszki Red Bulla? Nie, Formułę jeden, okej. Nie ma. Ej! Brainrot! Miaul był Brainrotem przecież.
To był brainrotem.
Ptoszek! To jest Brainrot.
Tak!
Tak! Na jego wzór, na wzór mema z dwa tysiące trzynastego roku.
Ej! To ja nie wiedziałam, że to brainrot.
Miaula. To poczekamy jeszcze. O kurczę, ale furmana.
Ale mocna! To moja.
Koenigsegg. Jeszcze różowy.
Są rzeczy, których nie da się
Taka rodem z Miami.
O, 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 o!
powtórzyć, ale jeśli potrafisz, jesteś wyjątkowy. Pierwsze zadanie. Spróbuj powtórzyć ten dziwny gest palcami.
Mamy to.
Jeśli ci się udało, wyślij zdjęcie w komentarzach. Należysz do piętnastu procent ludzi na świecie, którzy potrafią to zrobić. Kolejne zadanie.
Serio?
Użyj kości środkowego palca, by polubić i zasubskrybować. Założę się, że nie zrobisz tego za pierwszym razem.
<laughs>
Prank.
Gotowy? Zaczynamy. Trzecie zadanie. Jaka aplikacja pojawia się pierwsza po kliknięciu udostępnij i więcej?
Ale dobre, do, dobry świrus.
Założę się, że to Snapchat. A wiesz, że mnie obserwujesz?
Czy to jest prank? Nie, chyba.
No na nas.
Ktoś wie, jak to naprawić?
O!
Bo ja nie wiem. Mama mnie zabije.
<laughs> Jaka wielka
Ktoś wie, jak to
<laughs>
czcionka.
naprawić?
Taki pokój, takie przekąski, taki koc, taki napój, taki koteł, taki pieseł, taki film, taka choinka.
O, to, to nasz pokój za dwa miesiące! Nie, za miesiąc. Taka choinka.
Piękne.
Zatańcz, jeszcze już wleciała jedyneczka w szkole? <laughs> Normalnie dance, dance. Oho! Znowu koteł.
Koteł w Minecraft?
W Minecraft. Ma mieczek.
Przykleił mu się do łapki.
O!
I nawalił nas.
Pomóżcie teraz nam się zrespić. Naciśnijcie łapkę. Dzięki. Uuu!
Ojej! Jakie są fajne.
Super.
Woda.
O, wodnik.
Serek.
Woda, serek.
But, zupa serowa.
Serek topiony. Woda.
Wiralowe jedzenie! <laughs> Czy nie pasuje? Serek topiony. Piękne. Ocena od zera do dziesięciu? Wow! Dycha! Jak dla mnie bomba!
To tylko samochód.
Super fura. Golden Retriever. Border Collie.
Border Collie.
German Shepherd.
German Shepherd.
Pagi Pagi.
Labrador Retriever.
Labrador. <laughs> Fajny.
Cavalier.
A gdzie Pomcio?
Cocker Spaniel.
Cocker, Cocker Spaniel, ta. Husky.
Husky. Dachshund.
O.
Australian Shepherd.
Też ciekawe.
Maltańczyk.
Doberman.
Doberman. Rottweiler. Chihuahua.
Chihuahuini, Takonini, Pudel.
Chihuahua jest mega słodka.
To jest taki joystick duży.
Samojed. French Bulldog. Schnauzer. Bull Terrier. Beagle. Shih Tzu.
Gdzie jest pomarańczyk? Nie było pomarańczyka.
I like.
Spoko nawet nagrane.
Hmm?
Know I should sleep, but the voices in my head go. I know I should.
他对跳舞。
Uuuu! Powiedz, że to jest A I. Co to ma być?
醒醒，别睡了，醒醒。
Sienio, to nie.
Ona to usmażyła i je.
O co jak się ciągnie fajnie?
Eee!
Je jelitko. Czy to jest wiralowe jedzenie? Jak myślisz, to jest viral food?
长的
Ile?
Sprawdźmy hashtag.
dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy.
Jest viral eating food.
他对跳舞。
<laughs> Poszukajmy czegoś jeszcze.
Popular desserts in America.
O, ale się trafiło.
Blue funfetti frosting.
Co to są jakieś niebieskie lody? O, ale to dobrze wygląda. To wygląda fajnie.
Wow!
It smells like diabetes.
Aż nierealnie.
No.
Jak on tam wlazł? <laughs> Speed, speed! <laughs> Dobre. Mamy dance trend? Nie mamy. Roblox jest! Niedługo będą brainroty. O, prawdziwy Polak.
Jeśli jesteś prawdziwym Polakiem, to co jest w pudełku?
Bigos!
Koperek!
Koperek albo Bee Gees.
Boże.
Fajne. Fajne. Patrz. Double tap, miaul in now. Miaul. To jest brainrocik. Miaul to brainrot.
Gdzie masz napisany jakiś hashtag brainrot? Nie ma.
Nie ma tutaj, kurczę, ale to jest brainrot.
Co to ma być?
Kokos.
A, kokos. Młody kokos.
Fajne.
Mrozi, pomroził? Ej, fajne.
Ta. Uuu.
Satisfaction.
Piękne. O! <laughs> Clash Royale to jest przecież.
To jest w Polsce.
Najlepsze liceum. <laughs> Pozdrawiamy panią e, nauczycielkę od Clash Royale'a.
Ja nie wierzę. Hit.
I się już nie zrespi, spadł do lawy.
Jednak nie. Jednak nie.
Jednak nie. Jednak nie. Mamy mem z Farellem!
No i powinno być po sprawie.
Jest! Jednak nie!
No i powinno być po sprawie.
Kocham te słuchawki połamane.
Jednak nie, jednak nie.
Jednak nie.
To są moje pierwsze słuchawki, jakie miałem.
Jednak nie.
Nawet nie były gamingowe. W nich chodziłem na siłkę. Były tak zajechane.
No i powinno być po sprawie.
Pamiętasz? dwa tysiące siedemnasty rok. Piękne czasy!
Jednak nie.
A że wy to teraz odkopaliście.
Jednak nie.
O! Pamiętasz, J J? Jak wierciliśmy w uchu drillem?
Pamiętam. Po prostu mnie torturuje, jak chcecie wiedzieć.
Czasem się zdarzy, nie? Najlepszym.
Farell kontra sto goryli.
<laughs>
Ej, to dwa w jednym, nie dość, że A I, to jeszcze yy, mem z Farellem.
Tak! Fajne! O! Nie otwierajcie drzwi kapibarze!
O kur...
Albo otwierajcie!
O co chodzi?
Co wjechała, nie? O.
Wow!
Dobre. osiem na osiem. No. W dżinsach, nie? To jest mocne.
Co? Nie, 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 nie. cztery na cztery robi?
I po paluchach.
Nie.
To będzie ciężkie.
Ale nie wdepnął.
Wdepnął, wdepnął trochę.
Próbuję dalej.
Ustoi, ustoi. Pięknie.
Dobrze!
No.
Brawo. <laughs>
<laughs>
Te, a, różne typy ciała, tak? To jestem ja i Jagoda.
Tak.
Chociaż w sumie ja i ty. O.
Tak. Ja pochłaniam i nic nie jest.
Goblin.
Six seven?
Ej, teraz jest jakiś mem six seven.
No ja wiem, no przecież Brainrot jest nawet w stylu Brainrot. To jest six seven.
O co chodzi?
Miałem six seven tu zrobić, ale, ale nie robiłem.
Znowu siedzisz, kawa w łapie, a betoniarka stoi! Co ty myślisz, że to kawiarnia?
Ja jestem mops.
Mops, nie mops, masz robotę do zrobienia!
Ja jestem mops.
No ręce mi opadają, cała drużyna czeka!
O, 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 o! Co to za ziemniak wchodzący? Uciekł!
Potato. Ucieka ziemniak.
Nakryli go.
Frytek nie będzie.
Uciekł. Frytek nie będzie, dokładnie. Yes!
Ballerina cappuccina!
Karker, karkur, kur, bicicleta, bicicleteira.
Battle flip.
Minecraft też tutaj jest.
Ale są i były brainroty.
Są brainroty!
Mamy to. To został nam tylko prank.
Został nam tylko...
Tak trudno na TikToku trafić na pranka?
Dokładnie. No właśnie.
Really?
Precelkowy chain?
Jedyny talent.
W życiu.
O, jest, mamy pranka, mamy pranka.
Czy to będzie prank? Czy to będzie prank?
Mega Knight, Mega Knight!
Ja bym powiedział bardziej El Primo. Udaje kota. Prank!
Prank. Ale A I prank, to się nie liczy.
No dobra.
Przepraszam, ile to kosztuje?
Wojanek jest za cztery złote.
Hmm, mam pięć, proszę.
Dziękuję, tutaj złotówka reszty dla ciebie.
Oki, a ile kosztuje kefir?
Promocja, on jest za dwa złote.
Hmm, proszę.
Ale dałaś mi złotówkę.
Ile to jest cztery plus dwa?
No sześć złotych.
A ile masz kasy w rękach?
Pięć, sześć.
<laughs> Sprankowała go!
Trochę tak, trochę tak.
No, no, sprankowała go!
Czyli to możemy nazwać, to był prank.
Tak, oficjalnie.
Sprankowani!